Tragiczne wydarzenia na jeziorze Kisajno wstrząsnęły bliskimi milionera. W nocy z siedemnastego na osiemnastego sierpnia Piotr Woźniak-Starak wybrał się na nocną przejażdżkę motorówką. Towarzyszyła mu dwudziestosiedmioletnia kobieta. W pewnym momencie oboje znaleźli się w wodzie. Towarzyszka milionera zdołała o własnych siłach dopłynąć do brzegu. Niestety, Piotrowi się to nie udało. Ciało mężczyzny wyłowiono kilka dni później. Przekazano je do Zakładu Medycyny Sądowej, gdzie wykonano sekcję zwłok. Z kolei dwudziestego dziewiątego sierpnia odbyło się oficjalne pożegnanie Piotra. W Konstancinie Jeziornej pod Warszawą odprawiono mszę świętą w jego intencji. Na ceremonię przybyli bliscy Woźniaka Staraka i jego przyjaciele, znajomi, a także obcy ludzie poruszeni tragedią. Dzień później ciało Piotra spoczęło w grobowcu w rodzinnej posiadłości Staraków w Fuledzie. Uroczystość była zamknięta i uczestniczyło w niej wąskie grono osób. Swoimi przemyśleniami na temat tego ostatniego pożegnania podzieliła się z Super Expressem Joanna Przetakiewicz. To był piękny, skromny pogrzeb. Bardzo emocjonalne, ciepłe słowa pożegnania od kilku najbliższych przyjaciół, wyjawiła. Jak czytamy w tabloidzie, po wszystkim sama rodzina postanowiła, że na kilka dni uda się za granicę, aby nieco ukoić nerwy.